Z tej strony Kapi. Dzisiaj e, pokażę Wam fajną gierkę, znaczy to nie jest gierka, tylko taki edytor zdjęć, e, Finger Face. E, klikamy to i z tych klikamy tylko to pierwsze i robimy na przykład zdjęcie naszych palców już, na przykład o tego jednego, o tak, o, obracamy i wybieramy, gdzie ten, ten, gdzie ten ma być tegesować. Ym, potwierdź. Ym, I teraz możemy face. Wybierzemy tu. Tak. O, wybieramy sobie fajną twarz. O, y, teraz może bierzemy y, głowę, czapkę, jak to woli. Y, może lepiej o, no może o, te, o taką fajną czapkę mu dam z włosami. Całkiem nieźle. I z góry y, sorry, że nie, mo- że nie y, głównie sorry dla Bartka, bo nie, nie nagram y, nie nagram właśnie y, World of Stan- Tanks, ponieważ y, mój telefon ma za mało ci, żeby pobrać tą gierkę. Głównie nagrywam teraz, o, tak jest fajnie. Możemy teraz dać tu. O, może coś dodamy. Nie. E, no i zakończ. I teraz możemy zapisać do albumu. Możemy udostępnić znajomym, ale tego na razie nie będę robić. Indeks. No i chyba to na tyle w tym odcinku. Em, widzimy się w kolejnym odcinku. Może em, zrobię dzisiaj jeszcze specjal na dwadzieścia widzów, bo mało wam brakuje, a może po tym filmiku, film, pod tym filmikiem będzie y, kolejny sub i będzie dwadzieścia subskrypcji. To dzisiaj robię specjal live'a. E, jeśli będzie live, to powiedzcie, w jaką grę mam e, grać. Ten będzie, live będzie z Kubą. Kuba Jaszemski, polecam jego kanał. Na razie i cześć.